Witam na kanale MidoriCat oraz sto dziewiętnastym odcinku serii mangowo. Dzisiaj Złoty Rycerz od wydawnictwa Waneko. Zapraszam do oglądania. Piękno świata stworzonego przez autorkę widać już na pełnej przepychu obwolucie, pokazującej nam naszego Złotego Rycerza. Resztę głównych bohaterów poznamy na rozkładanej, kolorowej stronie, której format naprawdę cieszy oko. Shirou, niegdyś członek prestiżowej Gwardii Złotych Lwów, teraz przeciętny oficer pilnujący prawa na prowincji. Czy dawny kobieciarz o wątpliwej moralności może stać się bohaterem godnym miana Złotego Rycerza? Anzu Aoda, dwudziesta piąta piastunka dzwonu w wiosce Shinyu. Jeśli na horyzoncie pojawia się jakieś zagrożenie, dziewczyna natychmiast dzwoni, dając znak innym. Głównym zagrożeniem są barbarzyńcy, dzikie plemiona nękające wioskę od setek lat. Co jednak zrobi Anzu, gdy spotka Aszę, księcia z plemienia Sazari, który przedarł się do wioski w poszukiwaniu żony? Czy będzie to szansa na polepszenie relacji między wrogo nastawionymi do siebie stronami? Momome, trzecia córka szlacheckiej rodziny Leaf, jest po uszy zakochana w stajennym. Aby mu to oznajmić, chce kupić dla niego wyjątkowy prezent. Ale co powinna wybrać w sklepie pełnym gadżetów? Trzy krótkie historie od pani Nao, której kreska jest jak wyjęta z bajecznie pięknego snu. Gatunki: dramat, komedia, romans. Autorką mangi jest pani Tsukiji Nao, którą możecie kojarzyć już z innej jednotomówki od wydawnictwa Waneko, Dziewczyn z ruin. Rycerz to zbiór prac z różnych okresów twórczości autorki i pochodzi on z roku dwa tysiące dziesiątego. U nas wydania doczekał się dziewięć lat później, z ceną wynoszącą niecałe dwadzieścia dwa złote. Dziewczyny z ruin były jedną z pierwszych mang, jakie pojawiły się w mangowo. Jeśli chcecie posłuchać czegoś więcej o tym tytule, to możecie tam zerknąć. To niby tylko jednotomówka, ale przywołuje u mnie naprawdę sporo wspomnień. Poza tym takiej cudownej kreski, jaką dysponuje pani Nao, prędko się nie zapomina. Gdy tylko wydawnictwo Waneko ogłosiło wydanie drugiego tytułu jej autorstwa, byłam całkowicie pewna, że po niego sięgnę. W końcu nawet jeśli historie nie przypadną mi do gustu, to zawsze pozostaną mi ilustracje. Niestety, jak to często w życiu bywa, gdy człowiek ma względem czegoś jakieś oczekiwania, to szybko się na nich zawiedzie. Mimo szczerych chęci o rycerzu nie mogę wypowiedzieć się definitywnie pozytywnie. W mandze przedstawiono nam trzy krótkie historie: Złotego Rycerza, Piastunki Dzwonu i Dziewczynę zakopaną w gadżetach. Zacznijmy od pierwszej. Przygody kobieciarza zesłanego na prowincję i pomagającego jej mieszkańcom. Lekka, humorystyczna opowiastka, z której mogłoby może powstać coś większego.
Piastunka dzwonów to z kolei historia o przełamywaniu stereotypów, czyli nie taki dzikus straszny, jak go w książce malują. Obie zwaśnione strony, czyli mieszkańców wioski i barbarzyńców, przedstawiono w niejednoznaczny sposób, dzięki czemu możemy sympatyzować zarówno z jednymi, jak i drugimi. Postać samego księcia strasznie mnie irytowała. To po prostu nie jest mój ulubiony typ postaci. I jeszcze majtko buraki. Można było dać warzywom tyle innych kształtów, ale padło akurat na majtki. Ostatnia jest Dziewczyna w gadżetach, która podobała mi się najbardziej z tych trzech. To krótkie, jednorozdziałowe opowiadanie o poszukiwaniu prezentu dla sympatii, którego finał może co niektórych zaskoczyć. Poza tym pan sklepikarz wyglądał intrygująco i trochę szkoda, że pojawił się jedynie w jednym rozdziale. Fabularnie manga jest lekka, komediowa i przyjemna dla odbiorcy. Po takich słowach raczej nie słychać, żebym była jakoś bardzo zawiedziona, ale manga zraniła mnie najbardziej pod względem wizualnym. Klimat jest inny niż w Dziewczynach z ruin i przez masę komediowych wstawek jesteśmy obdarowywani takimi babolami. Nie ma tego zbyt dużo, ale jak dla mnie okropnie gryzie się to z innymi, bogatymi w szczegóły ilustracjami. Zresztą porównanie obu macie teraz na ekranie. Podsumowując, Złoty Rycerz to zbiór krótkich rozdziałów, które może nie zaskoczą, może trochę zażenują, ale dla amatorów lekkich, fantastycznych historii nada się idealnie. W tomiku zawarto również krótkie wstawki od autorki na temat każdej historii, dzięki czemu dowiemy się czegoś więcej o kulisach jej powstawania. Z obu prac pani Nao zdecydowanie bardziej podobały mi się dziewczyny i chętnie sięgnęłabym po więcej jej komiksów w podobnym klimacie. Kto wie, może kiedyś doczekamy się jakiejś dłuższej serii od tej autorki. W końcu rynek mangowy nierzadko potrafi nas zaskoczyć. Mówiła do Was MidoriCat, do usłyszenia.